Rozmowa dnia.
Przy mikrofonie Michał Jędryka, a naszym gościem jest pan Tadeusz Zwiefka, europoseł przez 3 kadencje, a dziś jedynka na liście Koalicji Obywatelskiej do Sejmu w okręgu bydgoskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa, naszych słuchaczy.
Kampania wyborcza, przynajmniej patrząc z punktu widzenia naszego regionu, Bydgoszczy, Torunia, wydaje się dość łagodna. Taka powinna być, taka ma być.
Czy kampanie wyborcze mają różne zadania do spełnienia i różne wobec nich są oczekiwania? Niektórzy oczekują, że kampania wyborcza to będzie takie ostre starcie, że tam będzie się lała krew, że będzie konkurencja skakała sobie do gardeł.
Tak było w wyborach samorządowych.
Inni mówią, że kampania wyborcza, nie tylko w samorządowych, inni mówią, że kampania wyborcza to jest ten czas, w którym należy przedstawić wyborcom, naszym mieszkańcom naszych regionów, naszych okręgów wyborczych, ofertę, z którą dane ugrupowania polityczne idą do wyborów i którą chcą realizować w czasie ewentualnych swoich rządów po ewentualnym zwycięstwie. I tutaj możemy mówić o sporze. Natomiast myślę, że te kampanie wyborcze, które dzisiaj obserwujemy, one łączą ze sobą jedno i drugie. Czasami jest to takie bardzo ostre starcie, czasami jest to rzeczywiście merytoryczna wymiana poglądów, a czasami, i to już moim zdaniem nie powinno mieć miejsca, jest wręcz unikanie rozmowy bezpośredniej pomiędzy rywalizującymi kandydatami czy rywalizującymi blokami politycznymi.
To który z tych stanów mamy teraz?
Ten trzeci, <laughs> czyli element każdego łącznie z unikaniem.
No właśnie. No właśnie, bo chciałem też zapytać o to, czy Koalicja Obywatelska prowadzi tak spokojną kampanię i taką wyważoną, dlatego że pogodziła się z przegraną, czy z powodu tego, że chce zmienić wizerunek?
Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska po pierwsze nie zakłada w najmniejszym nawet stopniu swojej porażki. Po drugie nie musi zmieniać wizerunku, ponieważ kampanie, które prowadziliśmy do tej pory, przynajmniej te, w których ja uczestniczyłem, to jest moja czwarta kampania wyborcza. To były kampanie merytoryczne. Także pracowałem przy dwóch kampaniach, które nie dotyczyły bezpośrednio mojego miejsca pracy, czyli Parlamentu Europejskiego, a właśnie wyborów do Sejmu i do Senatu w minionych latach. I one też w 80% były merytoryczne. Dlaczego ta kampania jest może nieco spokojniejsza? Otóż bardzo wyraźnie widać różnicę pomiędzy partią rządzącą, czyli Prawem i Sprawiedliwością oraz można powiedzieć prawie całym blokiem opozycyjnym. Ja mogę mówić w imieniu oczywiście Platformy Obywatelskiej, Komitetu Obywatelskiego. Różnice w widzeniu roli państwa, w widzeniu zadań, które stawiamy dla instytucji państwa wobec społeczeństwa i tych problemów, które są dzisiaj najważniejszymi problemami do rozwiązania. Tutaj stanowiska są niezwykle rozbieżne pomiędzy partią rządzącą i nami. Dlatego łatwo jest docierać do wyborców z tym przekazem, z którym poszczególne ugrupowania polityczne docierają.
Tak, ta rozbieżność jest oczywista i widoczna i każdy ją zna i widzi. Natomiast premier Morawiecki powiedział w Piekarach Śląskich, że wbrew pewnej temperaturze sporu, która czasami pewnie niektórych z nas zaskakuje, bardzo bym chciał, żeby do kompromisu, zgody w głębszym zakresie w naszej drogiej ojczyźnie doszło. Czy są takie zakresy, gdzie mogłaby się pogodzić opozycja i partia rządząca i mówić jednym głosem?
Wie pan, jednym głosem to podejrzewam się nie zdarza nigdzie, aby mówiła opozycja i partia rządząca, natomiast wypracowywanie wspólnych rozwiązań, czyli dochodzenie do kompromisu, który byłby zawierającym postulaty jednej i drugiej strony, a jednocześnie realizowałby oczekiwania naszych wyborców, czyli społeczeństwa polskiego, jak najbardziej. Tyle tylko, że nie może się to skończyć na słownych deklaracjach. Ja panu premierowi Morawieckiemu po prostu najzwyczajniej w świecie nie wierzę, bo jeśli ktoś jest osobą skazaną za wypowiadanie kłamstw, pełniąc niezwykle ważną funkcję premiera rządu Rzeczypospolitej. I to nie raz.
To znaczy, co pan ma na myśli?
No przepraszam bardzo, nie zna pan wyroku, który zapadł w sprawie, która dotyczyła wypowiedzi pana Morawieckiego, dotyczącej ilości niezbudowanych dróg przez rząd PO, PSL, jego wypowiedzi dotyczące VAT-u, jego wypowiedzi dotyczące paliwa. To są wszystko rzeczy wyssane z palca. My albo mówmy konkretami, albo przestańmy w ogóle opowiadać bajki, bo będziemy w ostateczności spierali się na jakieś kłamstwa czy pomówienia. A przecież nie o to chodzi ani w rządzeniu, ani w kampanii wyborczej.
No dobrze, mówmy konkretami. Grzegorz Schetyna mówi, że wszystkie transfery socjalne, takie jak 500+ czy obniżenie wieku emerytalnego, nie będą zmienione. To, co zostało dane, nie będzie odebrane i to jest zdaniem lidera Koalicji Obywatelskiej rzecz fundamentalna. Czyli jakby też państwa strona pogodziła się z tym, że pewne transfery socjalne muszą istnieć?
Zachęcam do przeczytania wywiadu ze mną w jutrzejszej Gazecie Wyborczej, gdzie piszę na ten temat. Natomiast mogę panu powiedzieć, że to nie jest prawdą, że jakieś pomysły na pomoc socjalną dla obywateli pojawiły się w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość znalazła się u władzy, bo <laughs> przypomnę lata 2005-2007, kiedy także PiS przejmował władzę w niezwykle korzystnej sytuacji gospodarczej, nie zrobili nic w tej mierze, aby dokonać jakiegokolwiek transferu dla obywateli. Kiedy myśmy przejęli władzę w 2007 roku, chwilę później rozpoczął się gigantyczny kryzys finansowy i ekonomiczny, a mimo to ochroniona została cała sfera socjalna. Ja wiem, że to było niewystarczające dla obywatela, że każdy pragnął mieć więcej, bowiem naszym pragnieniem jest posiadać więcej i realizować swoje marzenia. Całkowicie się z tym zgadzam. Cieszę się, że w momencie, kiedy pojawiła się taka możliwość, mogliśmy to my jeszcze zrobić pod koniec naszych rządów, ale było już bardzo blisko wyborów i inne problemy, jak na przykład afera taśmowa, zaprzątały wówczas głowę i polityków, i komentatorów politycznych, i także pewnie części społeczeństwa. Dobrze, że takie transfery finansowe zostały uruchomione. My mówimy, że one oczywiście są fundamentalne i one nie mogą podlegać zmianie, co nie znaczy, że nie powinny podlegać pewnego rodzaju zmianom. Z tego powodu
Czyli jakieś modyfikacje państwo by zaproponowali?
tak, będziemy proponowali modyfikacje.
No to mówmy o tych konkretach właśnie.
Będziemy proponowali modyfikacje polegające na tym, aby to nie było czyste rozdawnictwo pieniędzy, bowiem to rodzi niestety bardzo negatywne skutki na przyszłość. Dzieci wychowujące się w rodzinach, w których rodzice nie pracują, a pieniądze są, <clears throat> wychowują się w przekonaniu, że praca jest elementem zbędnym. My doskonale przecież wiemy, pan, ja, zdecydowana większość naszych słuchaczy, że praca jest podstawowym dobrem, jakie człowiek posiada, że praca pozwala nam realizować siebie, że praca pozwala nam zdobywać środki na realizację swoich celów. A zatem to ta wypłata tych pieniędzy w ramach różnego rodzaju programów socjalnych, ona musi być powiązana z obowiązkiem pracy, przynajmniej jednego z rodziców.
No tak, ale...
Dla mnie to jest absolutnie jednoznaczne.
A to tak nie przypomina trochę obowiązek pracy, nie przypomina trochę PRL-u?
Wie pan, my możemy się odnieść nawet do drugiej Rzeczypospolitej w różnych kwestiach albo i nawet do pierwszej. My jesteśmy w tej chwili w roku 2019. Mówię o tym, jakiego rodzaju społeczeństwo dzisiaj budujemy. Społeczeństwo, które musi sprostać wymaganiom współczesności. O nich mówił pan premier Morawiecki nie dalej jak wczoraj, że potrzebujemy społeczeństwa nowoczesnego, z nowoczesnymi technologiami, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie utrzymać się na poziomie, który nas interesuje i zbliżać się rozwojem zarówno społecznym, jak i gospodarczym do krajów Europy Zachodniej, do naszych przyjaciół Z Unii Europejskiej. Więc nie odwołujmy się do jakichś bzdur z PRL-u, tylko spójrzmy realnie. Dzisiaj mamy oto sytuację, że ludzie porezygnowali z pracy, siedzą w domu, nie wiem, czy wychowują dzieci, może część tak, może część nie, ale jest to sytuacja niezdrowa, rodząca w przyszłości ogromne problemy społeczne.
Na zakończenie, gdyby pan miał w jednym, dwóch zdaniach przekonać wyborców do tego, żeby zagłosowali na pana, na Koalicję Obywatelską, co by pan powiedział?
No przede wszystkim, proszę państwa, należy sobie zadać pytanie, w jakim państwie chcemy żyć. Czy chcemy żyć w państwie przyjaznym, państwie spokojnym, państwie, które dba o pozycję samego państwa, ale także i o dobrobyt obywateli. To znaczy w państwie prawa, w państwie demokratycznym, szanującym przepisy podstawowe zawarte w konstytucji, których nie można łamać w najmniejszym nawet stopniu, ale także prawa, które są zapisane w innych aktach ustawowych, to bardzo proszę, abyście zechcieli głosować na Platformę Obywatelską. Jeśli myślicie o szczęśliwej przyszłości swojej, swoich najbliższych dzieci, wnuków, aby żyli w Polsce otwartej, w Polsce tolerancyjnej, w Polsce uśmiechniętej, w Polsce, która ma dookoła przyjaciół i nie jest skonfliktowana, to głosujcie na Platformę Obywatelską, Komitet Obywatelski.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu, a naszym gościem był pan Tadeusz Zwiefka, jedynka na liście Koalicji Obywatelskiej do Sejmu.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio PIK.